Kanał Fajne Wycieczki zaprasza na film pod tytułem Woda w obronie Gdańska. Gdańsk to jedno z najstarszych i najpiękniejszych polskich miast. Jego przetrwanie przez ponad 1000 lat było możliwe m.in. dzięki skutecznemu systemowi obronnemu, w którym w sposób umiejętny wykorzystywano sąsiadujące wody powierzchniowe. Były to wody rzeczne Wisły, łączące Gdańsk z resztą Polski, a także spokojnie płynąca Motława, uchodząca wśród bagnistych nieużytków do Wisły, Radunia, wpadająca przed Gdańskiem do Motławy i zasilająca kanał Raduni, którego wody napędzały maszyny średniowiecznych zakładów produkcyjnych w Gdańsku, jak i niezbyt odległe wody morskie. Gdańsk był okresowo zagrożony powodziami wynikającymi z wiosennych spiętrzeń wód Wisły lub tzw. cofek sztormowych wód morskich. Objawiało się to znacznym niekiedy wzrostem poziomu wody w Motławie, który trzeba było uwzględnić, budując kolejne systemy obronne powstającego miasta. W średniowieczu w rejonie ujścia Motławy pojawił się gród obronny zlokalizowany na nieistniejącej dziś wyspie. W jego otoczeniu powstało kilkanaście osad. Niektóre z nich stały się zalążkiem przyszłego, dużego i silnego gospodarczo gdańskiego zespołu miejskiego. Z biegiem czasu osady te przekształciły się w skupiska tworzące dwa główne organizmy miejskie, to jest Stare Miasto z terenem zamkowym oraz Główne Miasto ze Starym Przedmieściem i Wyspą Spichrzów, a także portem morskim na Motławie i stocznią. Rozwój miasta spowodował konieczność budowy systemu obronnego złożonego z fos zasilanych wodami Wisły lub Motławy, murów głównych i pomocniczych, baszt i warownych bram.
Wschodnią granicą głównego miasta była Motława, chroniona tzw. Bramami wodnymi i sąsiadującymi obronnymi kamieniczkami. Obecnie możemy podziwiać jedynie zachowane po dziś dzień bramy wodne. Po opisanym systemie obronnym pozostało do dziś trochę śladów. Przyjrzyjmy się resztkom fortyfikacji chroniących główne miasto od północy. Obecny ich obraz jest daleki od średniowiecznego, zarówno ze względu na współczesną zabudowę, jak i z powodu braku szerokich fos obronnych. Przykładowo z północnej części fortyfikacji średniowiecznych pozostał fragment murów zamkowych, dwie skrajnie usytuowane baszty, to jest stojąca nad brzegiem Motławy baszta Łabędź oraz najwyższa w Gdańsku baszta Jacek. Pozostały również fragmenty murów obronnych, zarówno wysokich, jak i niskich, łączących obie te baszty. W sąsiedztwie baszty Jacek można zobaczyć oznaczenie miejsc, gdzie kiedyś stały nieistniejące dziś baszty obronne. Animacja pokazuje miejsce, gdzie kilkaset lat temu stała tzw. Brama zamkowa, umożliwiająca wjazd do głównego miasta z północy. Wstępu do miasta broniło silnie ufortyfikowane przedbramie ze zwodzonym mostem oraz szeroką fosą zasilaną wodami Motławy. Budowla znajdowała się w osi dzisiejszej ulicy Grobla 4. Obecnie pozostały po niej jedynie przyległe mury obronne.
W najbardziej narażonej na atak zachodniej części fortyfikacji po dziś dzień zachowało się kilka baszt i resztki murów obronnych. Spełniają one obecnie różne funkcje użytkowe lub pozostają w ruinie. Niecodzienny system zabezpieczeń zbudowano w rejonie Bramy Długoulicznej, przebudowanej dużo później na Bramę Złotą. Było to przedbramie składające się z dwóch budowli, tworzących wraz z bocznymi murowanymi kurtynami rodzaj barbakanu, flankującego dwa rzędy murów obronnych w najbliższym sąsiedztwie. Ta doskonale zachowana budowla obronna była w średniowieczu wpisana w dwie fosy i prosto skonstruowaną obronną bramę wjazdową do miasta. Podobny układ murów i baszt, poprzedzonych szeroką fosą, chronił południową granicę głównego miasta. Od wschodu za odpowiednie zabezpieczenie uznano wody Starej Motławy osłaniające główne miasto oraz Nową Motławę, która wraz z nieistniejącym dziś Psim Wałem i Bramą Stągiewną chroniła wyspę Spichrzów. Wyższa z baszt tworzących bramę miała wzmocniony strop umożliwiający prowadzenie ostrzału artyleryjskiego. W przedstawiony sposób średniowieczny Gdańsk został zabezpieczony fosami i murami obronnymi z wykorzystaniem naturalnych źródeł zasilania wodami Motławy i Wisły. Rozwój sztuki oblężniczej, a w szczególności coraz skuteczniejszej artylerii, niszczącej dość szybko średniowieczne mury obronne, doprowadził do tego, że już na przełomie XVI i XVII wieku powstała potrzeba otoczenia miasta nowoczesnym systemem bastionowym.
Niespełniające już wymogów czasu fortyfikacje średniowieczne, składające się z ceglanych murów obronnych, baszt i fos, zastąpione zostały nowoczesnym systemem bastionowym otaczającym całe miasto. Dotychczasowy system obronny z licznymi fosami został zastąpiony pierścieniem nowoczesnych, szerokich, podwójnych fos, broniących dostępu do 20 nowych bastionów. Usytuowanie tych fortyfikacji umożliwiło rozbudowę Gdańska o dwie nowe dzielnice, Długie Ogrody i Dolne Miasto, a także likwidację wielu obronnych bram wjazdowych, baszt, odcinków murów obronnych i średniowiecznych fos. Powyższe zmiany rozwiązały wiele problemów komunikacyjnych w mieście. System bastionów składał się z usypanych z ziemi powtarzalnych profili czterobocznych, wznoszących się kilka metrów ponad poziom wody w fosie i umocnionych murami przyporowymi. Każdy z bastionów miał własną platformę do ustawiania armat oraz ochronne przedpiersie i był połączony z sąsiadującymi punktami ogniowymi wspólnym traktem komunikacyjnym zapewniającym zaopatrzenie w czasie walki. Opisany system obronny pokrywał ostrzałem cały obszar wodny przyległej fosy. Składała się ona z pasa wody o 100-metrowej szerokości, przed którym za niewielkim wałem wyspowym znajdowała się druga, wspomagająca fosa o nieco mniejszej szerokości. Obie fosy były zasilane wodami Motławy w rejonie jej wlotu do miasta lub też pomocniczo wodami Wisły. Bastionowy system obronny stracił znaczenie militarne w końcu XIX wieku, w związku z czym został w większości rozebrany. Pozostałe, nieliczne obiekty dotrwały do naszych czasów, stanowiąc cenną spuściznę kulturową. W szczególności warto zwrócić uwagę na dwa bastiony broniące dostępu do bramy nizinnej. Bastion Świętej Gertrudy, chroniący bramę od południowego zachodu, i bastion Żubr, strzegący jej od wschodu. Oba bastiony wyróżniają się wysokością z powodu zastosowanych tzw. Nadszańców. W ten sposób znacznie wzmocniono obronność w tym strategicznie ważnym miejscu. Szaniec niski, umieszczony na poziomie muru przyporowego, był pierwszą linią obrony, Szaniec średni, usypany 5 metrów nad szańcem niskim, był drugą linią obrony, zaś szaniec wysoki, ze stanowiskami artyleryjskimi, zwany nadszańcem, umieszczono jeszcze 10 metrów wyżej. Dzięki temu siła ogniowa bastionu z nadszańcem była niezwykle duża. W całym pierścieniu obronnym przewidziano jedynie 4 bramy wjazdowe do miasta, z których 3 istnieją do dzisiaj. Są to brama wyżynna, dająca dostęp do miasta od zachodu, brama nizinna, umożliwiająca wjazd od południa i brama żuławska, strzegąca dostępu od wschodu. Nieistniejąca dziś czwarta brama, Świętego Jakuba, znajdowała się w osi ulicy Rajskiej na zakręcie fosy. Mało kto przypuszcza, że jedna z nich, to jest brama wyżynna, jeszcze na przełomie XIX i XX wieku była wkomponowana w potężne bastionowe obwałowanie poprzedzone bardzo szeroką fosą. Równie trudno sobie wyobrazić, że inna brama wjazdowa z tego okresu, Brama Żuławska, usytuowana była w podobnym otoczeniu. Wraz z budową bastionowego systemu obronnego należało rozwiązać problem zasilania nowych fos wodą, a także regulacji jej poziomu. W tym celu wybudowano tzw. kamienną śluzę, czyli ufortyfikowany stopień wodny służący głównie celom obronnym. Składał się on ze śluzy i sąsiadującego z nią jazu. Oba pierścienie fos obronnych opasujących miasto wyposażono w tym celu w zastawki zbudowane w rejonie wypływu Motławy do Wisły.
Dzięki temu zamknięcie jazu i śluzy powodowało, że Motława wpływała do systemu fos, piętrząc swe wody. Kamienna śluza spełniała jeszcze inne funkcje. Dzięki komorze wyposażonej w podwójne wrota możliwe było przepuszczanie statków zaopatrzeniowych niezależnie od wahań poziomu wody. Dostępu do śluzy broniły dwie kamienne grodze, zakończone od strony południowej ufortyfikowanymi szańcami, tzw. świńskimi głowami. W grodze wbudowano kamienne wieżyczki zwane dziewicami, które wraz z ostrym zwieńczeniem muru miały chronić przed niespodziewanym desantem nieprzyjaciela. Mały młyn zbudowany przy śluzie mógł być zasilany wodą spadającą z jazu na koło wodne i zapewnić produkcję mąki w razie oblężenia. Ponadto zamknięcie śluzy i jazu skutecznie chroniło miasto przed powodzią wiślaną zalewającą południowe Żuławy w wyniku przerwania wałów przeciwpowodziowych np. w rejonie Tczewa, lub też mogło doprowadzić do zalania terenów przed bastionami, utrudniając atak nieprzyjacielskich wojsk. W historii Gdańska sposobu tego użyto trzykrotnie. Ponadto w przypadku powodzi zalewającej miasto z powodu sztormowej cofki wód wiślanych, zamknięcie śluzy chroniło Żuławy południowe przed powodzią. Dzisiaj jedyne pozostałe wrota śluzy służą temu ostatniemu celowi. Dla uzupełnienia opisu znaczenia wód powierzchniowych dla obronności Gdańska w minionych czasach trzeba wspomnieć o Wisłoujściu. Usytuowanie miasta kilka kilometrów od morza, nad uchodzącą do niego rzeką, stwarzało zagrożenie atakiem okrętów wojennych, które mogły wniknąć w głąb lądu. Dla ograniczenia tego ryzyka zbudowano nabrzeżną fortyfikację w ujściowym odcinku Wisły. Była to twierdza Wisłoujście.
Skuteczność jej działań ochronnych była w dużym stopniu uzależniona od zaplecza miejskiego, skąd dostarczano posiłki wojskowe i zaopatrzenie. Kolejne doświadczenia wojenne spowodowały, że strategiczny odcinek Wisły pomiędzy portem na Motławie i twierdzą w Wisłoujściu został objęty licznymi umocnieniami gwarantującymi bezpieczeństwo utrzymujących łączność jednostek pływających. Pozostałością po tamtych czasach jest otoczony fosą czterobastionowy fort zlokalizowany na prawym brzegu rzeki i fragment tzw. Szańca Mewiego. W filmie przedstawiono sposoby wykorzystania istniejących wokół Gdańska zasobów wodnych do zapewnienia mu bezpieczeństwa od średniowiecza do końca XIX wieku. Stare budowle, bastiony, fragmenty murów i fos są obecnie atrakcjami turystycznymi dodającymi miastu wiele uroku.